Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Nowe podejście do Asset Management. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam. Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Panika krótkich, zaproszenie to jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Panika krótkich, zaproszenie. Od jakiegoś czasu mówię i stwierdzam, że rynek w Stanach Zjednoczonych, indeks Standard & Poor's przywiązuje bardzo duże znaczenie do poziomu 4400 punktów. To jest miejsce, gdzie w październiku zostały utworzone ekstrema, gdzie mamy przebieg średnich kroczących o ujęciu półrocznym oraz rynek już wcześniej dawał nam znać, że potencjalne przebicie tego poziomu powinno doprowadzić do rozpoczęcia następnej fali wzrostowej. Jakie było moje zaskoczenie, kiedy w piątek bardzo dynamicznie rynek przeszedł ten poziom 4400 punktów, sygnalizując, że ma ochotę właśnie teraz rozpocząć kolejną fazę tendencji wzrostowej, licząc na to, że będziemy świadkami kolejnej odsłony rajdu Świętego Mikołaja i wyciskania indeksów giełdowych tak wysoko, jak tylko się da na koniec roku. I to jest moim zdaniem niezwykle interesujące, to to, że taki rajd rozpoczyna się jeszcze przed danymi makroekonomicznymi, które będą w stanie doprowadzić do wykształcenia się kolejnego ważnego trendu w końcówce tego miesiąca, a tymi danymi są dane o inflacji w Stanach Zjednoczonych, które już za kilkanaście godzin rynek dostanie i będzie musiał dyskontować. Jeżeli teraz indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych mają potwierdzać ten impuls wybicia, to na rynku może zagościć panika krótkich pozycji. Panika krótkich pozycji wynika z tego
Do inwestorów, którzy mają pozycję wbrew trendowi, zaczynają dobijać się brokerzy i żądając uzupełnienia depozytu pod groźbą tego, że jeżeli ten depozyt nie zostanie uzupełniony, to broker będzie zmuszony zamknąć krótką pozycję w sytuacji trendu wzrostowego. I w takiej sytuacji teraz jesteśmy. Tendencja wzrostowa z ostatnich 2 tygodni wydźwignęła nas w rejon 4400 punktów. Większej korekty spadkowej nie było. No i teraz, kiedy przechodzimy ten poziom 4400 punktów, to w bardzo wyraźny sposób brokerzy mogą dzwonić do klientów, którzy mają stratne pozycje i sygnalizować im uzupełnienie depozytu pod groźbą właśnie przymusowego zamykania tych pozycji. I stąd też nadzieja tych wszystkich, którzy liczą na dalsze wzrosty, że wkrótce zagości na rynku panika krótkich pozycji, która w sposób jeszcze bardziej dynamiczny wydźwignie indeksy giełdowe tak wysoko, jak tylko się da. No i pytanie jest takie, czy właśnie teraz Po piątkowej sesji nie powstało zaproszenie. Zaproszenie do paniki krótkich pozycji, a w takiej sytuacji indeksy giełdowe mogą być właśnie zasilone kolejnym popytem, który doprowadzi nie tylko do przetestowania maksimów tegorocznych, ale do ich pokonania i do ruchu w kierunku maksimów wszechczasów. Jako że pewnego rodzaju zaskoczenie wyniknęło po piątkowej sesji, to piątkowe wybicie było dla bardzo wielu uczestników rynku czymś bardzo interesującym, jako że przed nami dopiero dane z rynku pracy, które będą mogły ostatecznie odpowiedzieć na pytanie, czy te poziomy są pokonywane, czy też nie. Myślę, że taka panika krótkich jeszcze nie będzie obserwowana w następnych godzinach, a dopiero po danych o inflacji w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli się okaże, że te dane sprzyjają tendencji wzrostowej, to taka panika krótkich pozycji może mieć miejsce, a piątkowe wydarzenia to jest po prostu zaproszenie do tego, żeby takie zjawisko short squeeze'u, czyli wyciskania krótkich pozycji, miało miejsce. Jestem bardzo zainteresowany odpowiedzią, czy tak się stanie, ponieważ jeżeli tak się stanie, to naprawdę nie tylko to będzie zaproszenie do silnego ruchu wzrostowego indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych, ale także na całym świecie. A dzisiaj cały świat jakoś nie odpowiada pozytywnie na tą panikę krótkich pozycji, na ten początek paniki krótkich pozycji z Wall Street. Indeksy giełdowe w Azji raczej mają ochotę na spadki niż na wzrosty, ale jakiejś większej dynamiki zmian nie widać. Dlatego też prawdopodobnie tylko z lekkim optymizmem na otwarciu będziemy mieć do czynienia w Europie. Natomiast moim zdaniem sesja będzie na wyczekiwanie, ponieważ nie dzisiaj, a w najbliższym czasie będziemy mieć te dane o inflacji, więc rynek ma idealny czas do tego, żeby się uspokoić i ostatecznie chłodzić wskaźniki analizy technicznej. Cały czas posługujmy się i patrzmy na zachowanie amerykańskich obligacji, które oczywiście także czekają na dane o inflacji i to tutaj właśnie powstanie impuls, którego przeniesienie, którego pochodną będą zmiany na praktycznie wszystkich innych klasach aktywów, ponieważ przypominam, jakie jest silne powiązanie zachowania amerykańskich obligacji, amerykańskiego dolara, indeksów giełdowych na rynki, wszystkie inne rynki związane z ryzykiem na świecie. Przypominam, amerykańskiego dolara ma w krótkim terminie dwa punkty odniesienia: 1,07 jako opór i wsparcie 1,0650. Prawdopodobnie dzisiaj niewiele się wydarzy. Rynek będzie czekał na te dane o inflacji, które poznamy jutro. I dopiero wtedy będzie szansa na wyjście albo w górę, albo w dół i rozpoczęcie dyskontowania tego wydarzenia przez inne klasy aktywów. Mamy coraz wyraźną wspinaczkę par związanych z jenem i ta tendencja powinna być kontynuowana. Tutaj nic nowego się nie dzieje. Rynek patrzy także na ryzyko geopolityczne odzwierciedlone w zachowaniu cen surowców, zwłaszcza złota.
gdzie im bardziej efektywne i skuteczne są działania Izraela w strefie Gazy, tym bardziej spada cena złota, ponieważ inwestorzy interpretują to w taki sposób, że ryzyko geopolityczne spada. Ale jak widzimy na wykresie, zbliżamy się do strefy wsparcia w rejonie 1920-1930, gdzie mamy spojenie ważnych wsparć i rynek naprawdę teraz może szukać odpowiedzi na pytanie, w którą stronę dalej ruszyć. Im bardziej będziemy przywiązywać się do poziomu średniej 200-sesyjnej, tym większe znaczenie będzie miało to wsparcie, jako że sytuacja na wykresach sprzyja tendencji wzrostowej, więc moim zdaniem jest większa szansa na to, że z tego poziomu dojdzie do wzrostowego odbicia w dyskontowaniu zachowania amerykańskich obligacji i zachowania amerykańskiego dolara. Ale żeby tak było, potrzeba także mocnego przesunięcia rynków po danych o inflacji. Dane o inflacji także będą miały bardzo duże znaczenie dla rynku złota, ale przypominam, potencjalne osłabienie amerykańskiego dolara i spadki rentowności to jest coś, co bardzo lubią inwestorzy, którzy liczą na wzrosty cen złota. Analogicznie zachowuje się cena srebra, tutaj ta korelacja także jest zachowana ze złotem. Przypominam, ta korelacja wynosi plus 0,8, czyli jest bardzo, bardzo silna, więc jeżeli w najbliższym czasie złoto zacznie rosnąć, to srebro także powinno ruszyć mocniej w górę. Nie widać ochoty na jakieś większe wzrostowe odbicie na cenie ropy naftowej. Tutaj dopiero powrót nad poziom 80 dolarów będzie zwiastował, że coś prowzrostowego się dzieje i tendencja się zmienia. Na chwilę obecną, jak widać, początek nowego tygodnia przynosi nam powrót do spadków, a to zachowanie ropy naftowej, przypominam, sprzyja tezie o tym, że w kolejnych miesiącach będzie spadek oczekiwań inflacyjnych w Stanach Zjednoczonych. Dlatego też moim zdaniem, bez względu na to, jakie będą jutro te dane o inflacji, to zachowanie ropy naftowej sprzyjać będzie tezie o tym, że oczekiwania inflacyjne będą spadać, więc będzie zaproszenie do dalszych spadków rentowności amerykańskich obligacji i do osłabienia amerykańskiego dolara. Dlatego już wiecie, że bez względu na to, jakie będą jutrzejsze te dane makroekonomiczne, spodziewam się spadków rentowności amerykańskich obligacji, osłabienia amerykańskiego dolara i dalszych wzrostów indeksów giełdowych. Daję temu scenariuszowi około 60% prawdopodobieństwa realizacji. No i patrzymy także, co się dzieje na Bitcoinie, ze względu na to, że już zbliżamy się do punktowo zbliżamy się do testu górnego ograniczenia tego rocznego kanału wzrostowego i być może tam też rynek będzie czekał na kolejny jakiś mocniejszy impuls. I na koniec polskie aktywa.
Dzisiaj nie ma danych ze Stanów Zjednoczonych, nie ma jakichś ważniejszych danych z całego świata, a z Polski poznamy dane o bilansie płatniczym za wrzesień. Jak widzimy, mediana prognoz jest bardzo zbliżona do poziomu 0, a to oznacza, że każde odchylenie albo na plus, albo na minus od mediany prognoz powinno być przez rynek wykorzystane jako pretekst do ruchu, zwłaszcza na polskim złotym, który jest bardzo wrażliwy na to, co się wydarzy. Jeżeli będzie nadwyżka na rachunku bieżącym, będzie to fundamentalny czynnik zachęcający do umocnienia krajowej waluty, a im większy deficyt, tym większa presja na osłabienie krajowej waluty. Taka powinna być teoretyczna interpretacja tej reakcji danych na dane makroekonomiczne o rachunku bieżącym. Złoty jest przy wsparciu. Warto zwrócić uwagę, jak utwardzamy te rejony 4,40. Nie jest to przypadkowy poziom. Przypominam, prezes Paweł Borys wprost we wrześniu powiedział, że optymalna, najbardziej ciekawe pasmo wahań na rynku euro-złotego to 4,40, 4,60, więc teraz, jeżeli jesteśmy przy wsparciu, uzasadnione jest pytanie, czy ten poziom wywoła korektę wzrostową, jakiś mocniejszy impuls osłabienia krajowej waluty. Polskie obligacje dzisiaj powinny być stabilne, czekając na to, co się wydarzy w Stanach Zjednoczonych po danych o inflacji, a giełda papierów wartościowych moim zdaniem ma potencjał ku temu, żeby spróbować wzrostowego ruchu. Panika krótkich pozycji w Stanach Zjednoczonych zwiększa szanse na to, że scenariusz prowzrostowy będzie rozgrywany. Indeks WIG20 czeka tylko na pretekst, żeby tak się stało, żeby skutecznie przełamać poziom 2200 punktów. Jeżeli panika krótkich pozycji będzie w Stanach Zjednoczonych, to ten poziom powinien być pokonany, a rynek otworzy sobie przestrzeń do ataku na rejony 2330-2350, gdzie jak widać na wykresie mamy górne ograniczenie tego rocznego kanału wzrostowego. Jak wiecie, to jest dla mnie scenariusz bazowy cały czas. Prawdopodobnie jednak taki najmocniejszy impuls będzie już po tych danych o inflacji w Stanach Zjednoczonych. Rynek naprawdę przywiązuje do nich dużą wagę i te dane mają gigantyczny potencjał do wywołania zmian na całym światowym rynku finansowym i doprowadzić do tego, że oczywiście także Warszawska Giełda Papierów Wartościowych przeżyje coś niezwykłego, ale o tym będziemy się martwić, tym się będziemy zajmować za kilka, kilkanaście godzin w kolejnych materiałach. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków i widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Wszystkiego dobrego, stopy zwrotu dodatniej, trzymajcie się, cześć!